Witam bardzo serdecznie. Chciałem powitać wszystkich, którzy w sobotę, wolny dzień, przyszli na spotkanie, aby rozmawiać o rzeczy najistotniejszej, najważniejszej, bo dotyczy to nas wszystkich.
Ustalić czas wystąpień. Słyszę, że tak. Propozycje z sali proszę. Pan poseł Ryszard Kalisz, a on w tych debatach rzeczywiście ma duże doświadczenie.
To jest najlepszy system, system repartycyjny, jaki znam. To jest osiągnięcie cywilizowanej Europy, w której dorosłe dzieci troszczą się o niepracujących rodziców. Nie ma lepszej zasady i nie ma lepszego wyrazu jakby naszej osiągnięć cywilizacyjnych europejskich niż system, w którym te dzieci, które wzięły środki produkcji, mieszkania, drogi wypracowane przez poprzednie pokolenie, rodzicom oddają to w postaci renty.
No teraz słychać, jaki autorytet mają związki zawodowe.
Szanowni Państwo, wszystkim tym słowom w związkach zawodowych nie dają wiatru. Słuchajcie, jak wielu chce naszego dobra. Z każdej strony. Nie dajmy go sobie zabrać. To jest pierwsze. Nie byłoby dzisiejszej dyskusji, gdyby Unia Europejska zgodziła się inaczej księgować nasz dług. Nie byłoby naszej dyskusji, gdyby nie była taka dziura budżetowa. Chociaż nie mam to za złe rządowi, że chce ją zasypać. Tylko pytanie, dlaczego pieniędzmi z OFE i w taki sposób. OPZZ przedstawiło 15 propozycji, skąd można wziąć pieniądze. Pierwsze, do ubezpieczeń społecznych powinniśmy równo płacić wszyscy od dochodu. Słuchajcie, powinniśmy także zlikwidować trzystokrotność. Powinniśmy popatrzeć, jakie części dochodu do budżetu nie są wpłacane. Dlaczego 20 miliardów złotych państwo nie potrafi ściągnąć podatków? Szanowni Państwo, dziś dyskutując nad ustawą, ja jestem pełen podziwu pani minister pracy, powiem wprost, bo na wielu konwentyklach się spotykamy w Komisji Trójstronnej i te pomysły, które są zgłaszane, idą w tym kierunku, które proponują też związki zawodowe. Nie zawsze i nie wszystko można zrealizować. To fakt. Ale dzisiaj, szanowni Państwo, w tej ustawie powinniśmy domagać się pełnego dziedziczenia tej części kapitałowej. Czy tak?
Po tośmy wstępowali do otwartych funduszy. Czy dzisiaj nie powinniśmy domagać się zapisu w ustawie dobrowolności z określonym oprzyrządowaniem? Jeśli młode pokolenie uważa, że najlepszy jest system ofowski, to bardzo proszę, my jesteśmy za tym, by oni tam oszczędzali. Czy nie? Jeśli dzisiaj, zaraz kolega dostanie głos, jeśli dzisiaj starsze pokolenie uważa, że zostali oszukani, bo zostali oszukani, 12 lat temu zostałem oszukany, bo wstąpiłem do otwartych funduszy emerytalnych. I dzisiaj po 12 latach oszczędzania średnia emerytura ile wynosi? Ci, co krzyczeli nie, bardzo proszę, żeby powiedzieli. Jeśli umieli liczyć i policzyli. Bardzo lubię taką dyskusję. Ile mamy? 56 zł, 100 zł? Za 12 lat to ile będziemy mieli za 40 lat? Jeśli nie będzie kolejnych kryzysów, co nie przewidziano w tym liczeniu, już nie przewidziano za 40 lat w tej prognozie żadnego kryzysu. Jeśli nie będzie takich kataklizmów, jak się ostatnio wydarzył w Japonii i giełdy nie siądą, to przepraszam, nie wiem, czy będę miał 400 zł. Oczywiście po 10 latach razy. W związku z tym my uważamy, że trzeba uzupełnić te zapisy, że koszty trzeba obniżyć. Dlaczego jest transferowany za granicę tak zwany zysk? A jaki to zysk te otwarte fundusze wypracowały już po 10, jak nie wypłaciły żadnej emerytury? Bardzo proszę. Dlaczego on jest transferowany? Oczywiście do akcjonariuszy, za granicę. Oczywiście przeprowadziliśmy swoje rozpoznanie i wiemy, że ta większa część społeczeństwa bardziej ufa, by były zorganizowane fundusze publiczne, ZUS-owskie, przepraszam, może to się inaczej nazywać, ale żeby państwo w pełni gwarantowało. Jeśli dzisiaj OFE mają wypracować tak duże emerytury, to dlaczego nie ma minimalnej stopy zwrotu? Dlaczego nie chcą się zgodzić nawet na minimalny zwrot? W związku z tym tych pytań jest wiele. Odpowiedzi ciągle brakuje. W związku z tym chcemy by całościowo podejść do systemu zmian emerytalnych. Nie chcemy, by być oszukani, tak jakśmy zostali, bo chcemy jako związki społecznego nadzoru To co nam stworzono? Kolejną Radę Starszych. Być może profesorską, tak jak teraz ci, co wszyscy wynajęci, interesariusze opowiadają się, że taki dobry system. To ja proponuję, jak taki dobry, to bardzo proszę, dlaczego się nie zapisali do tych otwartych funduszy emerytalnych? Jak on jest taki bardzo dobry. W związku z tym całościowo spojrzeć na to, na cały system zabezpieczenia społecznego, na cały system także polityki społecznej, pomocy społecznej, odciąć tych interesariuszy, bo dzisiaj popatrzcie, jak dużo mamy tych interesariuszy. Media, bo biorą pieniądze za reklamę. Otwarte fundusze, bo zarabiają na tym określone pieniądze. I oczywiście potrzeba zmian jest niezbędna, niezbędna w całym systemie emerytalnym. Wyciągnąć wnioski trzeba po tych kilku latach funkcjonowania systemu, bo to, co nam obiecano, wypoczynek pod palmami w egzotycznych krajach, to spiszmy między bajki. Społeczny nadzór poprzez wejście reprezentantów ubezpieczonych, a nie tych, którzy żerują i zarabiają na tym całości systemu. Obniżenie kosztów funkcjonowania systemu i bardzo dobrze się stało, że rząd obniżył z 7 do 3,5%. Ale oczywiście te cięcia dalej są niezbędne i potrzebne, bo nie akceptujemy takiej sytuacji, że na systemie emerytalnym będzie żywiło się tak wiele instytucji, tak wiele osób i będzie nas okradało z naszych pieniędzy. A liczenie, że za 40 lat otrzymamy z jednego systemu lub drugiego systemu większą emeryturę, nie jest prawdziwe, bo nikt nie jest w stanie tego przewidzieć. Nie jest także możliwość liczenia odmiennego. To jest w granicach błędu statystycznego. Czy dzisiaj społeczeństwo wie, że ta dyskusja to jest wielkie bicie piany też? Przepraszam, i tak każdy ubezpieczony będzie płacił 7,3% do otwartych funduszy emerytalnych. Tylko pytanie, kto tym będzie zarządzał? Czy będzie tym zarządzał prywatny otwarty fundusz emerytalny, czy będzie zarządzał publiczny w postaci Zakładu Ubezpieczeń Społecznych? Szanowni Państwo, dyskusja myślę, że będzie dalej otwarta. Nam zależy na tym, by pieniądze były na obecne wypłaty emerytur i rent także, by system mógł się bilansować, by nikt nas nie okradał i każdy niech sobie wybierze bez względu na to, jak będzie oceniał jeden lub drugi system. I takie systemy powinny funkcjonować. Dziękuję.
To jest zamiatanie w tym momencie kurzu pod dywan. Za 20 lat pani minister będzie być może tak jak kiedyś te reklamy OFE nam pokazywały, spędzać emeryturę pod palmami.